A więc już jestem. I mam tutaj figurkę Zekroma. Owoco jogurt. Mmm, pycha. Snivy. Drugi owoco jogurt. Co to jest? Jabłko. Mleko ze słomką. Serwetki. Śmieci. Mm. Zekrom. I Oshawott. Kolejne mleko. Kolejne jabłuszko. I kolejne serwetki. Dobra. I teraz co ja będę robił? Bo... Tylko zobaczę, jakie to są karty. Tu mamy Klink. Tu mamy Blitzle. Tu mamy Snivy. Mamy kartę. Się zaraz dowiemy. Na razie nie chcę otwierać. Mm. Oshawott. Karta Oshawott. Nie wiem, czy tutaj widać. Oshawott. A w figurce z Oshawottem mamy kartę mm, Sandile. Okej, więc ja się zabieram do spożycia tego pysznego jogurtu wraz z mlekiem. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj. Zapraszam Was na mój sklep internetowy hikomikos kropka na kropka allegro kropka p l i na moją stronę hikomikos kropka weebly kropka com i na Facebook, Twitter, Google plus, facebook kropka com ukośnik hikomikos. No to tyle na razie, cześć.